Yo, siemaneczko! Siemanko, ludziska, z tej strony FreeZy, a to Jazz Jackrabbit 2! Otworzyłem nową serię na moim kanale Game Day. Dzisiejszą grą dnia będzie Jazz Jackrabbit 2. Właśnie tak. Ludziska, bez zbędnego gadania, ta gra jest po prostu zajebista. Więc nie będę tutaj nic dodawał, nic odejmował. Single player, pierwszy poziom. Jazz. Gramy jazz. Gramy poziom medium. Ups. Ups. Fuck. Coś się zjebało. Okej. Okay. Czemu nie mogę grać na większym obrazie? What the fuck? No dobra, nic. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zagramy tak. BOOM! Ludziska, widzicie, gramy sobie tutaj takim oto królcem. Boom! Takim królikiem, który ma pistolet, co nie? No, wszystko jest spoko całkiem. No, przecież każdy królik może mieć pistolet, co nie? I nakurzamy sobie, nakurzamy z tego pistoletu. I wiecie, zabijamy sobie tutaj różne potworki. Tutaj aktualnie zabijam żółwie, jak widzieliście przed chwilą. No i po prostu zbieramy sobie punkty. Ta gra jest tak stara, że po prostu stara. Tutaj. Ono tutaj ziomuś pięknie. Ekstra. Ludziska. Dobra, nie będę wam tutaj głupot gadał. Przejdźmy po prostu do samej... Nie doskoczę tam. Przejdźmy do samej gry, bo gra jest po prostu cudna. Co to jest? Marchewka, marchewko, marchewki chyba życie ładują z tego, co pamiętam. Czekajcie, tutaj trzeba... O, widzicie, ściąłem głowę temu oto żołnierzowi. Całkiem spoczko, całkiem, całkiem, całkiem spoczko. I czekajcie, co wam miałem powiedzieć? Zapomniałem, co miałem wam powiedzieć. Dobra. Ludziska, zrobimy coś takiego. Ja tutaj będę się starał coś pograć i komentować, a wy będziecie udawali, że fajnie komentuję, dobra? To będzie ok, bo ja wypadłem z wprawy. Ups, wypadłem z wprawy. Nie zapomniałem, jak się komentuje. Ups. Więc, wiecie, muszę, wiecie, jak to się nazywa? Jak to się mówi? <gasps> Ogień mnie dupsnął! Drugi raz mnie dupsnął. Hehe, po nim. Po prostu będę udawał, że coś komentuję, że coś potrafię grać i coś znam się na tej grze. Wiem, że to będzie słabe. Ups, jak zawsze. Hop!
Pięknie. Jezus, jak w tą grę mi się fajnie gra. Ta gra jest po prostu zajebista. Zajebistość! Tak, to jest po prostu zajebistość. Mam nadzieję, że będą wam się podobały takie serie, bo będę właśnie nagrywał starsze gry. Znaczy nie tylko starsze gry, co nie? Postaram się nagrać coś też, wiecie, nowszego. Ale coś, co mogę nazwać grą dnia. Nie jakiś syf, nie jakieś gówno, nie jakąś kupę. Tak, nie. Musi być coś naprawdę zajebistego. No, słabe gry to mi nie są potrzebne. A Jazz Jackrabbit jest po prostu mistrzowski, co nie? Jest po prostu łe, łe, do góry, do góry. Nie, tam nic nie ma. Dobra, ludziska, to skoczymy sobie tutaj. Pięknie, Jazz Jackrabbit! Piękna gra. Dawaj, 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 dawaj tutaj na niego, hop. Jazz. Ekstra. Bum. Ej, bum. Ej, bum. Okej. Okay. Ty, udało mi się za pierwszym razem zabić tego ziomeczka. Nie wiem, jak tutaj w tej grze o to chodzi ogólnie o zbieranie, tak jak wam mówiłem, zwykłych tam punktów. Ale też jest w tej grze bardzo dużo sekretów i na przykład ja nie wiem, jak mam zebrać tam te monetki, bo jestem słaby po prostu, no. Ups, ups. Chodź, Jazziu. O, dwóch naraz zrobiłem taki double kill. Double, double, double kill. W uszy. Dobra. Mamy, widzicie, 54 tych takich niebieskich. Mamy nowe pociski, nie wiem, czy zauważyliście. Te pociski są tak jakby samonaprowadzające, chociaż nie, nie są samonaprowadzające. Wow. Nie są samonaprowadzające. No są takie, że po prostu się odbijają, co nie, od czegoś. Ups, do góry. Odbijałem się od czegoś i ja sobie to tak fajnie mogę, wiecie, no zaplanować, jak będzie strzelał, no takie głupoty, głupoty gadam, no. Do góry. Przejdziemy sobie teraz, ludziska, tędy, bo tam są też kolejne strzały do mojego pistoletu. O, tam jest jedno życie. Nie wiem, jak je zebrać. No nie, nie. Chciałem tam wziąć tam to, co tam było. <clears throat> Kurde, mój głos. Mój głos, moje gardło. Już, już. <clears throat> Jesus. Ej no. Batman! To był Batman. <clears throat> O mój Boże. Co się ze mną dzieje? Dobra. <clears throat> Bez gadania, ludziska, zbędnego. Mój głos po prostu jest tak słaby. Fuck, no nie, co się dzieje? Co się dzieje? Nie mogę tego naprawić. Okej. Jezus Maria, fuck. Aż mi się ciepło zrobiło. Kurde. Masakra. Masakra. Tam coś było? Na dół.
A, takie buty. Widzieliście? Ty nawet nie wiedziałem, że coś takiego tam będzie. No ale to... O, tak, tutaj, tutaj. O, Batmany mnie gonią! Batman! Hie, hie, nie ma Batmana. Nie wiem, czy chcielibyście jeszcze serię z tej gry może? Będę sobie... Level complete! Man! Udało się, tak! Jezus Maria, przeszliśmy planszę. Teraz jesteśmy w planszy Knight Cup. Ale to. Ja wam chciałem tylko pokazać grę Jazz Jackrabbit 2, pewnie ją znacie, bo gra jest po prostu zajebista, tak jak już mówiłem. Hopaj! Sucz, hopaj! Sucz. Pięknie. Jest po prostu zajebista, teraz sobie podsumujemy odcinek. Czemu wybrałem Jazz Jackrabbit 2 jako serię, jako pierwszy odcinek nowej serii właśnie Game Day. Dlaczego wybrałem? Bo tak, bo gra jest po prostu, no jest warta wszystkiego, gra jest po prostu zajebista. Nie pamiętam już, kiedy ostatni raz w nią grałem, byłem bardzo mały, jak w nią grałem. Miałem chyba 8 lat. Chyba tak, coś w tym stylu. 8 albo 9 lat miałem. Jak ostatni raz grałem... Ups. Jak ostatni raz grałem w Królika. No ale to nic, ludziska. Ja się z wami pożegnam w tym momencie. Jeżeli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, komentarza i suba na moim kanale. I spodziewajcie się niedługo przyszłych odcinków, bo... Aha, nie wiem, czy wam mówiłem. Ja teraz będę wrzucał odcinki, max 3 odcinki z gry... Znaczy 3 filmy, o, 3 filmy, max 3 filmy tygodniowo. Nie wracaj! No nie, Janusz! Jezus, jak zlamiłem, no kurde, jak zlamiłem. No nie, nie! Fuck, man. Fuck, man. Dobra, ludzie, bo ja już tutaj się zapędzam. Dalej będę sobie w to mucił jeszcze dzisiaj przez jakiś czas. Odcinek dla was zrobiłem, mam nadzieję, że wam się podoba. I co? No i nic, trzymajcie się, ludziska, pa, pa!